Jakbym widział Kamila Stocha, też tak latał. <gasps> To może ta postać? On grał tą postacią.
It's gonna get, it's gonna get, it's gonna get loud.
Witam serdecznie, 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 serdecznie i serdecznie, oczekiwając na niesamowicie ciekawą rozgrywkę. Boże, po co ja to mówię? No ale witajcie, ziomeczki, dzisiaj gramy w Smite'a. Mam nadzieję, że będzie wesoło. Więc tak, dzisiaj ja bym zagrał chyba moim smokiem. Jedyne, co w tej grze denerwuje, to chyba nazwy, naprawdę. Geb, kurde. Guan Yi, Yu, Ge. Nie, naprawdę, czasami aż języki łamią. W sumie ten smok jest OP, no już w sumie go coś tam ogarniałem, ale... Kurde. Od razu mówię, nie jestem idealny w Smite'cie. Gram to naprawdę niedawno i to nie jest jak LOL, że... A, bo tu coś tam nie nam nie wyjdzie, what the fuck, to moja wina, bo nic. To jest po prostu jak już... Oni mają jakieś ramki, what the fuck. I mają skórkę! No, coś czuję, że będzie porażka. No ale w sumie oni, no, skórka to w pewnym sensie taka, jakby to powiedzieć, przewaga psychiczna, nie? No nawet w LoLu na przykład. Ale co ja będę mówił o LoLu? To jest Smite. W sumie nawet bardzo podobna do LoLa, ale graficznie, jeżeli tak by był LoL, to naprawdę by był super idealny. Bardzo fajnie mi się podoba ta kamera ustawiona i że widzimy własną postać. To się nazywa z trzeciej osoby, coś takiego. O, no tutaj mamy porządną nazwę. Sun Wukong. Tak. Pierwsze to słoneczny Wukong. Jakiś Ares. Dobrze, chodźmy. O, Okej, dobra. Nie kupiłem itemu. Proszę się nie... Proszę się nie czepiać o mój build. Ja naprawdę jestem bardzo, jeżeli o to chodzi, niesprawny pod tym wpływem w tej grze. Dobrze, dobrze, dobrze. Więc tak będę padł, tak będę mówił od razu. Tutaj jest nasz Nexus, który bije. W sumie nie powiem wam, jak to się dzieje. Tutaj jest coś takiego jak inhibitor. To jest coś, to również strzela. Czekaj, tam ci. Nasi już zaczęli kampować, znaczy poszli na kampy. Ich drużyna pewnie też. No to ja jako kurczę dobry modlaner będę tutaj midlaner będę tutaj last hitował miniony. Jo, jak się wystraszył, what? What the fuck? What the fuck? Run, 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 run! Fuck, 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 fuck. Ja pitole, what the fuck? Ale dymy g. Tak. Bierzcie dziwki. Wypierdalaj, wypierdalaj. W sumie nie chcę to teraz tak kozaczyć, bo my mamy tak dużo życia, że... A, dobra, potka. I potka. Masz pomysł? Eliska tam biegnie, what the fuck? Dobra. Teraz bierzemy się już taki naprawdę... Ciśniemy to, musimy to wygrać. Teraz patrzy na mnie... Nie wiem, może duża część YouTube'a nie, bo mało, mam na razie mało widzów. Jakaś część tam moich widzów mnie ogląda. Więc nie zawiodę was. I... Fuck you, fuck you. Masz wiatrem po ryju. Kurna, macie liska, co jeszcze kokony ma? Ale Wukong ma dużo życia. Ulti!
Ej, sorry, bo
Zaraz spierdzielą nam z baseballem.
Yes! Ej, poważnie, teraz nawet się nie spodziewałem, że kogoś zabiję. Naprawdę wierzcie mi. Nie mam zbyt dużego levelu w tą grę albo doświadczenia. Ale to było dobre, to było dobre. Nie 2 na 10. Zabijcie dziada! Ja ciule. Ja tankuję. ZW. Ziomeczki, to była babcia. To była babcia. No, niestety. Takie rzeczy się zdarzają u mnie dość często. Dobra, ciśniemy tym jakimś tam synkiem. To jest smok kolorowy, jeżeli chodzi o kolorystykę, to chyba na szafirowy. Wow! Low HP, że ja pierdzielę. Dobrze. Jest 3 do 4. Jeden teamfight i możemy to zrobić te straty. Jak zwykle zmisowałem tym wiatrem. Ej, pająk mi wlazł, kurna! Fuck! No nie, kurna, proszę, no, naprawdę. Really? Ale mi dobrze idzie, że ja pierdzielę. Ale w sumie ja jestem takim przykładem, że nie wiem, że Polacy też potrafią. Oczywiście, że są jakieś takie słabsze albo lepsze, słabsze, nie wiem, ale wszyscy ludzie ogólnie myślą, a Polacy, oj, to są takie nuby, musimy ich hejtować, bo to są pały i oni nie mają, nie wiedzą, co to jest League of Legends albo ła kurna, namierzyła mnie. O, dostałem asystę, jak miło. Że to jest, nie wiem, gra i kurna przegrywamy wszystko przez Polaków, bo to są tacy debile, że ja pierdzielę, żeby nie wyszli od razu, bo kurna po prostu są OP. No ale ja w sumie nie wszyscy są tacy, może oczywiście jakaś tam cząstka na pewno, nie? Bo ja nie wierzę w jakichś takich idealnych ludzi i coś, ale... O ja pitule. Backdoor kurna nie wyszedł mi. Ja wiatrem po mordzie. To jest najlepsza umiejętność.
O! Ten słoneczny Wukong jest naprawdę świetny. 2 na 10. <laughs> Ale jestem chamski. Chłopak się stara, żeby, nie wiem, nam było jakoś dobrze. Ja to kurna mam wyczucie. Wiem, kiedy wpierdzielić tego ulta. Naprawdę, jestem z siebie dumny przy tym meczu. No, nasi już tam mają killing spree. Mam jakieś miecze, kurna. Kręcą mi się miecze, what the fuck. Tu, nie wiem, red czy co? Muszę sobie do tego smoka kupić manę, bo ja pierdzielę z nim. Naprawdę, ja pierdzielę. Może damage siekaj, to duży. Sprzątnęliśmy wieżę, jak pięknie! Jak pięknie! Jak pięknie dostałem asystę. Fuck, tu się rzadko zdarza. Spierdzielaj sam słoneczny Wukongu. Ten jeszcze musiał coś oddać. Dobra, ja też coś dam. I chyba się relognę. Czekajcie, panowie, idę z wami! Dobrze, dobrze, idzie dobrze, jestem z siebie dumny. Itemy są w miarę dobre jak na ten poziom gry. Kurwa. Buty! Dwa potki zawsze biorę, trzy, nie wiem, nie wiem czy... Dobrze, dobrze, ciśniamy. Nie no, grafika jest całkiem, całkiem. Może aż tak nie powala, ale ten tryb... Czekaj, tak dobrze mówię? Z trzeciej osoby? Jest naprawdę, naprawdę super. Fajnie mi się podoba mi się. Big Nojka! O kurna, o fuck, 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 fuck! Co to jest? Ultów poszło. Czy jakoś trafiłem? Jeb, jak stuna! Dobra, dobra. Dorwiemy cię. Spalę twój dom. I znajdę matkę, nie żartuję. Dobra, debilu. Kaj są moje miny. Może zaprezentuję teraz dżunglę, to by był dobry pomysł. Więc tak. Tutaj jest...
Speed camp, no. Attack speed to mi się nie przyda. Co my tutaj mamy? Tutaj jest damage. Damage, tak, camp, dobrze mówię. A ja idę pod manę. Debilu, mana jest moja! Nie! Nie podpierdzielił mi! Przypadek? Nie sądzę. Ja go ten kot ciśnie, ten... O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, synek lecisz. No. Znam, fajny gość. Kurde, mam niby ten blue, czy jakby to, jak to w Smite się nazywa, ale i tak gówno daje. O fuck. Chodź tu, ciupko. Nie wypierdzielaj. Dobra, nie, stary, nie. Come blue. O! Tu ktoś mi chodzi na blue? Nie. Teraz? W sumie... W Smite chyba też to się nazywa blue. No bo... Jest takie niebieskie. Jaka debil. Jaka debil, ale jestem genialny. Jakbym widział Kamila Stocha, też tak latał. To może ta postać? On grał tą postacią pewnie. Fuck! Nie wypierdzielaj! Jestem dobrym dzieckiem. Dobra, ciśniemy go. Kurde, wpierdziela ta liska mojego synka. Synka. Zaczną się hejty. Fuck! Czemu to mnie leje gówno? To jest Feniks. O! Nie rozwaliłem coś. Dobra. Jestem za, żeby spierdzielać, bo tam jakiś stary dziadek po 20 mnie goni. Dokładnie, stary dziadek po 20. Haha, dobry suchar, jak zwykle. Z mojej strony. Dobra, no to zaraz wracamy. Ponieważ ta książka się stakuje. What the fuck, ja tu itemów nie ogarniam, co dopiero Smite'a. Okej. Money chcę! No patrzcie, widać, że hajs z YouTube'a się zgadza. 5 potków. No. Zaraz zrobię repliki na podkill pod manę. Dobra, ciśniemy. Ciśniemy, ciśniemy. Kurna, blue straciłem. Nie, nikt mnie nie zabił.
Wiedziałem, wiedziałem, że ten murzyn by... Już, już! Dobra. Słoneczny Wukong i idzie zapierdziela, ale stoi, czeka chyba na tego Aresa. Ta kałuża nic mu nie zrobiła. Ja pozdrawiam kałużę kolegę. Jeden stun, panowie, stunujcie, kurna, stunujcie! O, fuck you. Zarąbać go! Ej, ale tam był mój ult, żeby... No, nie dali mi killa, mimo że użyłem. W sumie tak chyba wszyscy tam pierdzielnęli ulta. Ej, bo ci kopnę z wiatru, kurna, ty pierdzielaj. Dobrze, hajs się zgadza. Uciekaj stamtąd! Tak. Wiatrem walę! Bez skojarzeń, naprawdę. What the fuck? Co to kurna? Aha, dobra. Nie, nie chcę zginąć, nie chcę zginąć, nie. Co kurna? Zabiłem kogoś? Wyjdź. Wyjdź, śmieciarzu. Stary, no ulti, no ulti! Please no! Ale jest hardcore, się rzuca, chociaż on ma... <coughs> Co Ares? Ale w sumie no chyba dobra. Dobra. Nie! Słoneczny Wukong, napierdzielać! Nie trafiłem. Stary, spierdzielaj, ty masz tak dużo życia, że ja walę. Ale mu życie zjechałem z Q. Dobra, oczywiście, że hajs się zgadza, dlatego wypijemy sobie dwa potki. Kurna, fuck, co to się... Dobra, idę. Dobrze, to ja się relognę. Napiszę panom ZW. Albo napiszę from. Panowie, skąd jesteście? Skąd jesteście? Mówcie. No, mówcie. Nie no, fajnie jakby ktoś z Polski był, ja bym się cieszył całkiem. No bo dobrze grają chłopaki, dają sobie radę, no.
Chyba są wkurzeni na mnie. Więc psuję cały czas kija, dlatego nie odpisali. Kurwa. To się inaczej. Aha, se kupił. Mój wiatr będzie nas osłaniał. O, synek będzie robił plecy. Uwaga, ja już się mam szykować. Szykuje się Wukong. Defend! Killing spree. A ja chcę być legendary. Co trzeba mieć? O, fuck, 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 fuck. To się odtegowuje? Czekaj, synek. Jak wypicy nie ma mi tego. Dobrze, synek. Skacz. Jakiś Pegas? What the fuck? No i z From gówno mi odpisali naprawdę. Nie, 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 nie. Gdzie ja mam iść, kurna? Pomyliły mi się strony. Ja zrobię tak. Nie no, ja bym chętnie spierdzielił w sumie. Słoneczny Wukong chyba mawka. O fuck, nie. Kurwa. Słoneczny Wukong! Jak coś tam, nie wiem. O, Wukong nadchodzi! Mój wybawca! Misowałem ulta! Fuck! Fuck! You wall. You wall. Kłaniajcie się. Jejco. No to GG, tak? Czy co? A. Jak zieje ogniem z dupy. O, pająk Eliski, to znaczy Eliska.
Naprawdę to tak robię tak chaotycznie. No, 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 nie, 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 nie. Nie ma kurna, nie zabijesz, nie zabijesz, bo ty ciota jesteś. Nie, nie, nie. Ja ten kurna włóką, kurde. Wszyscy low mana, ale... O, może ja sobie zrobię tego z many. Chociaż teraz zaczyna mi trochę brakować. Życia nie many. Ciekawostka dla... Ale były lagi, what the fuck. Czy dlatego, że miejsce na dysku? Czyżby to dlatego? Czyżby to dlatego? Co ja miałem kupić? Aha. Ja wolę, już jestem full item, naprawdę, really? Standard. Uuu. Proszę tutaj nic nie mówić, bo ja naprawdę nie wiem, jakie ja kupuję rzeczy. Wiem, że buty się... Muszę jakoś wykorzystać te pieniądze w dobry sposób. No to widzicie. O kurna, słoneczny łuk mnie dogania w kilo. Fuck! No jasne. No, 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 no. No, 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 no. No już, no bijcie tam dzieci. No to destroy. O, zniszczyłem tego Phoenixa. Jesteśmy w Polsce, mówimy po polsku. To jest Order Ditia. Nie, czemu mnie po piesku lejesz? Zabiłem kogoś. Zaraz po pysku dostaję od tego kurna Machu Picchu. I zabij tego Machu Picchu, tak! GGWP! GGWP! Dobrze. Dobrze. Dobrze, dobrze. Więc drużyna piekarzy wygrała. Bardzo dobrze. O, gościu miał no connected. Aha, ta Eliza... Eliza. 100 favor! Haj się zgadza. Master level 1. Good master. Ja mam taki... No dobrze, ziomeczki, to by było chyba...
Ciii, cicho, mój czempionie. To by było na tyle. I był taki mecz, że GG. Dobrze, no to to jest koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobał i zachęciłem was do zagrania w Smite'a. No i to tyle, więc łapkujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć, strzała!